Teraz powiemy sobie, co to są sprawdzenia. Sprawdzenia zapisuje się zawsze w takim stylu. If, czyli jeśli dana rzecz, tutaj sobie wpiszmy true, czyli jeśli prawda, then, czyli to. I ifa trzeba zakończyć. Stylistycznie oczywiście dajemy sobie taba wewnątrz, żeby łatwiej nam się czytało. I teraz mam taki przykład. Tutaj musi zawsze się spełnić prawda, żeby on się wyświetlił. Czyli na przykład ktoś nam powie najpierw nam prawdę, powie nam prawdę, powie nam kłamstwo. Jeśli go zapytamy o to, czy powiedział prawdę, powie, że tak, to będzie to fałsz. Czyli ten if nam się wtedy nie wykona. I teraz załóżmy, że chcemy, żeby wyświetliła nam się wiadomość, że liczba jest większa niż 10 na czacie, jeśli zmienna number jest większa niż 10. Usuniemy sobie tego niepotrzebnego output chatboxa, żeby nam nie wyświetlał na czacie. I wpiszmy sobie: liczba jest większa niż 10. Dobrze, i wewnątrz damy sprawdzenie. Nawiasy nie są w Lua wymagane, ale możemy oczywiście używać ich, żeby wiedzieć, gdzie coś się rozpoczyna i mamy wtedy danym kolorem oznaczone i gdzie kończy. Skopiujemy sobie zmienną number i sprawdźmy, czy jest większa niż 10, czyli znak większości. Jest większa niż 10, dobrze. Zapiszmy sobie i zresetujmy zasób. Jak widać, wiadomość, że liczba jest większa niż 10, nie wyświetliła się, bo liczba nie jest większa niż 10. Więc wpiszmy tutaj 15 i zresetujmy skrypt. I oczywiście pokazało nam się, liczba jest większa niż 10. W Lua jest jeszcze taka rzecz jak else if i znaczy to lub jeśli. I załóżmy, że chcemy, żeby pokazało nam również, że czy liczba jest większa niż 15. Kopiujemy sobie, wklejamy i zmieniamy wartość na 15. Jest jeszcze else, co oznacza inaczej. Jeśli to się nie spełni i to się nie spełni, to spełni się else. I wpiszmy sobie wtedy liczba jest mniejsza niż 10.
Zapisujemy. Resetujemy sryt. Pokazało nam się liczba jest większa niż 10. I else if działa tak. Jeśli dany if lub else if niżej, załóżmy, że dodamy tutaj też kolejnego, liczba jest większa niż 20. Jeśli spełni się if lub spełni się else if przed danym else ifem, to on się nie wykona. Wykona się tylko pierwsza rzecz, która jest prawdziwa. Czyli jeśli liczba jest większa niż 10, to wykona się tylko to. Jeśli liczba nie jest większa niż 10, to sprawdzi się kolejny else if. Jeśli nie będzie większa niż 15, to sprawdzi się kolejny. A następnie wykona się else if, jeśli żaden z else ifów ani ifów się nie wykona. Więc załóżmy, że wpiszemy sobie 0. Zmienna number równa się 0. I oczywiście pokazało nam, liczba jest mniejsza niż 10. Te else ify nigdy się nie wykonają, bo jeśli liczba jest większa niż 10, to zawsze wykona się ten output, a to już się nie wykona, bo liczba jest większa niż 10, ale już to się wykonało. Zamieńmy jednego else ifa, który będzie nam wyświetlał, czy liczba równa się 10. Dwoma znakami równa się sprawdza się, czy dana wartość jest równa danej wartości. Jednym znakiem równa się przypisuje się do zmiennej. Więc zmieńmy sobie jeszcze tekst. Liczba jest równa 10. I wpiszmy sobie dziesiątkę. Resetujemy zasób. I tak, jeśli zmienna jest większa od 10, nie większa lub równa się, tylko większa od 10, to wyświetli się liczba jest większa niż 10. To się nie sprawdziło, więc został wykonany kolejny else if, czyli czy zmienna równa się 10. I tak, oczywiście się równa, więc wyświetliło się na czacie. Teraz wrócimy do tego, jak działa local. Local działa od pierwszego wgłębienia, na którym jest, do dalszego. Czyli załóżmy, że zdefiniujemy sobie zmienną. Najlepiej usuńmy sobie cały kod, żeby nam nie przeszkadzał. Stwórzmy sobie nową zmienną o wartości 10. Czyli local zmienna równa się 10. Dodajmy też sobie jakieś sprawdzenie. Stwórzmy sobie jeszcze drugą zmienną. Zmienna 2 równa się 20.
I załóżmy, że chcemy sprawdzić, jeśli zmienna 2 jest większa niż 20, to end. Pokażę na przykładzie tego, jak działa local. I załóżmy, że chcemy, jeśli zmienna 2 jest większa od 20, wpiszmy sobie 25, żeby if się spełnił, czyli był prawdą, żeby był większy, czyli 25 jest większe od 20, to wtedy stworzymy sobie zmienną local zmienna jest prawdziwa i wpiszemy w stringu cokolwiek, prawda. I dobrze. Spróbujemy sobie wyświetlić ją poniżej. Local działa od tego wgłębienia do kolejnego i nie działa wcześniej, więc sprawdzimy, czy to prawda. Output chatbox i wyświetlimy sobie, zmienna jest prawdziwa. Zresetujemy zasób i wyskoczył nam błąd, ostrzeżenie. Zły argument. Chciał na pierwszym argumencie stringa, a dostał nic. I sprawdzamy. Na pewno zmienna jest większa niż 25. Liczba jest na pewno większa niż 20, więc do tego momentu się wykonało. I ustaliło, zmienna jest prawdziwa, równa się prawda. Ale jako że ona jest zdefiniowana pierwszy raz głębiej, to nie zadziała na zewnątrz. I załóżmy, że chcemy wyciągnąć tą zmienną na zewnątrz. To skopiujemy ją sobie. Damy ją nad ifa, czyli na ten sam poziom, który jest output chatbox. I wpiszemy fałsz. I w tym momencie, jeśli damy locala, to stworzy nam się kolejna zmienna, ale głębiej. Więc nawet jeśli to się wykona, to zmienna jest prawdziwa, będzie fałszem. Będzie stringiem z napisem fałsz. Mimo tego, że ustalimy wewnątrz, że zmienna jest jako prawda. Resetujmy sobie zasób. Pokazało nam się fałsz. Teraz jest zmienna na pierwszym poziomie, jest zmienna na drugim poziomie. Jeśli byśmy przenieśli output chatboxa wewnątrz, w to miejsce, to w tym miejscu wyskoczyłaby nam prawda. A jeśli chcemy jedynie zmienić wartość zmiennej, to nie używamy przypisania, czy jest to zmienna lokalna i zostawiamy to bez. I teraz sprawdzimy sobie kod w grze.
Wartość nam się zmiennej zmieniła. I teraz zróbmy sobie skrypt, który będzie tworzył nam samochód. Dam sobie to do komentarza. Komentarz robi się dwoma myślnikami i kod go nie czyta. Lub można zrobić też długi komentarz. Myślnik, myślnik, kwadratowy nawias, kwadratowy nawias i on działa na wiele linijek. Jak widać, składnia Lua w Notepadzie nam to podpowiada. A w przypadku tego komentarza, wpisując tu, widzimy, że to nie jest komentarz. To jest traktowane jako skrypt. Dobrze, więc usuńmy sobie komentarz ten niżej. I chcemy tak. Skrypt, który będzie tworzył nam samochód i wyświetlał informacje na czacie, jeśli dodanie zmiennych będzie większe lub równe 20. Więc stwórzmy sobie te dwie zmienne przykładowe. Oczywiście będę używał lokala, żeby przypadkiem jakieś inne skrypty w tym samym folderze nam czegoś nie zepsuły. I polecam Wam też to robić. I nazwijmy sobie lokal liczba pierwsza. Dajmy jej wartość 2. Stwórzmy sobie drugą zmienną. Liczba druga równa się 4. I skrypt ma nam tworzyć samochód i wyświetlać informacje na czacie, jeśli dodanie zmiennych będzie większe lub równe 20, czyli dodajemy sprawdzenie. Jeśli liczba pierwsza jest większa, dodać liczba druga jest większa niż 20, to i od razu sobie zakończmy. W przypadku jeśli liczba pierwsza dodać liczba druga jest większa od 20, to musimy otworzyć samochód, więc wchodzimy sobie na wiki. Oczywiście przypominam o działaniu strony serwer i klient, czym się różnią. To zapraszam do pierwszego odcinka. I szukamy sobie funkcji. Funkcje w MTA są nazwane bardzo prosto. Czyli funkcja tworząca pojazd będzie się nazywała stwórz pojazd po angielsku, czyli create vehicle. Wejdźmy sobie w nią i mamy tu jej składnię. Zwraca ona nam pojazd, jeśli ją przypiszemy do zmiennej, a wymaga cyfry jako model, float, czyli liczba z przecinkiem, float y, float z i tu są argumenty dodatkowe w kwadratowym nawiasie. Będziemy potrzebowali tylko tych czterech. Więc wejdźmy sobie do kodu i na czacie wyświetlajmy wiadomość, czy pojazd został stworzony. Więc możemy sobie dla wygody przypisać go do zmiennej.
I zapiszmy local pojazd równa się nazwa funkcji create vehicle, wymagane są nawiasy i wewnątrz nawiasów wpisujemy model. Tutaj MTA nam podpowiada wymagane argumenty model ID pojazdu, który zostanie stworzony. Wejdźmy sobie na tą wiki i mamy całą listę pojazdów. Załóżmy, że chcemy sobie stworzyć Mananę. Wpisujemy Manana. Ctrl F. Dobrze, skopiujmy sobie ID. Jak widać, wymaga cyfry bez przecinka, czyli int. Wklejmy sobie. I teraz potrzebna nam pozycja. Od razu zróbmy sobie to, żeby tworzyło pojazd obok gracza. Czyli musimy również pobrać pozycję gracza, w którym miejscu stoi. Wejdźmy sobie w funkcję serwera i funkcja, która pobiera pozycję gracza, to get element position, czyli pobierz pozycję elementu. I tu mamy, zwraca nam trzy zmienne. Więc wejdźmy do kodu i zapiszmy to sobie. Local x, y i z. Jak tu nam pokazuje returns, zwraca trzy wartości x, y, z danego elementu. Równa się funkcja get element position i tu potrzebujemy gracza. Gracza możemy otrzymać różnymi sposobami, na przykład po niku. Czyli jak angielski mówi, chcemy pobrać gracza po niku, czyli get, pobierz, player, gracza z niku, z nazwy. I tak możemy na przykład otrzymać gracza. Możemy go sobie albo przypisać do zmiennej, albo użyć od razu funkcji. Zmienna przydałaby się nam, jeśli będziemy używać danej rzeczy kilkukrotnie, żeby podczas zmiany jednej rzeczy nie musieć edytować innych linijek. A tu użyjemy sobie tylko raz, żeby pobierało pozycję od danego gracza. Więc wrzucimy to sobie wewnątrz funkcji, kolejną funkcję. I zwróci nam ona gracza. I teraz wpiszmy sobie nazwę, tak jak tu jest string player name, string zawierający nazwę gracza, do którego chcemy się odwołać. Wpiszmy sobie Mr. Dadosz, bo jestem tylko ja na serwerze o niku Mr. Dadosz. I pamiętamy, że musimy jeszcze dodać do tworzenia pojazdu, w którym miejscu on się ma stworzyć. Więc zobaczymy sobie funkcję x, y, x, y, z.
które mamy tutaj. I wpisujemy x jako drugi argument, y jako trzeci, z jako czwarty. Zapiszemy sobie skrypt i zobaczymy, czy wykonuje on się nam poprawnie. I zaraz dodamy wiadomość na czacie, czy pojazd został stworzony. Więc resetujemy skrypt. Pojazd nam się nie otworzył, bo nie wykonało się sprawdzenie. Jeśli liczba pierwsza dodać liczba druga, czyli 2 plus 4, łącznie 6, jest większa od 20. Liczba nie jest większa, więc nam się to nie wykonało. Piszmy sobie inne. Na przykład 20, żeby suma była 22. Zresetujmy skrypt. I pojazd nam się pojawił. Wróćmy do kodu i dodajmy sobie teraz wiadomość: pojazd Manana został stworzony. Dobrze, zapiszmy i zobaczymy. Na pewno się wykona. I mamy wiadomość na czacie: pojazd Manana został stworzony. Gdzie nie pójdziemy, gdzie zresetujemy skrypt, tam się to wykona. Dobrze, kolejną rzeczą będzie zmiana założeń naszego kodu. Załóżmy, że suma naszych dwóch liczb to będzie model pojazdu. I na czacie będzie pokazywała nam się nazwa samochodu, który zespawnowaliśmy. Więc przypiszmy to sobie do zmiennej. Wynik obu liczb. Skopiuję sobie z dołu. I zamienię sprawdzenie. Będzie to oznaczało to samo, ale wynik będziemy mieli przypisany do zmiennej, a wcześniej nie mieliśmy. Dodawanie było tylko jednorazowe. I chcieliśmy, aby model pojazdu był wynikiem. Czyli zamiast 410, zobaczmy sobie na Wikipedię, model jest na pierwszym argumencie. Wpisujemy sobie nazwę naszej zmiennej. Chcemy, żeby teraz na czacie pokazywała nam się również nazwa pojazdu, bo tutaj wpisaliśmy na sztywno Manana. To teraz musimy znaleźć funkcję, która znajdzie nam nazwę pojazdu. I funkcja to jest get vehicle name from model. Get vehicle name możemy sprawdzić, co ta funkcja robi. Ta funkcja zwraca stringa zawierającego nazwę pojazdu. I musimy mu podać pojazd jako element. I możemy albo wyciągnąć to z nazwy modelu, czyli z cyfry, którą wpisaliśmy, albo z elementu. Wchodzimy do notatnika. Żeby połączyć dwa stringi, czyli na przykład taki i taki, musimy użyć dwóch kropek. A jeśli chcemy dodać do tych dwóch stringów coś kolejnego, dodajemy kolejne dwie kropki i na środku wpisujemy kolejny tekst. Wpiszmy sobie coś bardziej sensownego, na przykład ala spacja ma spacja kota. I będzie to string połączony ala ma kota. Usuńmy to sobie. I chcemy, żeby w tym miejscu zamiast słowa manana pokazywało nam prawdziwą nazwę pojazdu. Więc robimy jednego stringa, robimy drugiego stringa, łączymy je za pomocą dwóch kropek i wiemy, że chcemy tu po środku mieć nazwę naszego samochodu. Czyli albo przypisujemy nazwę do zmiennej, albo używamy funkcji jednorazowo. Ja użyję jednorazowo. Wpiszemy getVehicleName pojazd. Zapisujemy i skrypt wyrzuci nam błąd, ponieważ samochód nie został stworzony. Możemy to zobaczyć na linijce 10 pojawia się błąd, a sam pojazd nie został utworzony, jak widzimy. Powodem tego jest to, że nie mamy takiego modelu jak 22. Wejdźmy sobie jeszcze raz w funkcję createVehicle. Wejdźmy sobie w argument model i sprawdźmy. Tutaj jest tablica poprawnych ID pojazdów. I jak widać, ID zaczynają się od 400. Zmieńmy naszą wartość na większą. Załóżmy, że wpiszemy tu 400. Czyli suma to będzie 420 i zespawnuje nam pojazd o modelu 420. Zapisujemy, wchodzimy do gry i resetujemy. Jak widać, pojawił nam się pojazd, pojawiła nam się informacja o zespawnowaniu danego pojazdu. Teraz zmieńmy założenie naszego programu, naszego skryptu i powiedzmy, że chcemy zespawnować trzy samochody o losowym ID. Liczba pierwsza zawsze będzie 400, a liczba druga będzie losowa od 20 do 50. Do losowania liczb służy funkcja Math random i wewnątrz niej podajemy jako pierwszy argument, od ilu ma losować, czyli załóżmy od 20 do 50. I oczywiście możemy skopiować sobie kod trzy razy.
I zapisać. I będzie nam to działało. Wejdziemy, zresetujemy. Stworzyło nam trzy pojazdy w sobie. Stworzyło nam Packera, Admirala i Sea Sparrowa. Ale po co mamy robić to samo, kopiując kod? Jeśli gdzieś będziemy mieli błąd, to będziemy musieli poprawiać w trzech miejscach. Do tego możemy stworzyć sobie swoją własną funkcję. I załóżmy, że nasza funkcja będzie się nazywała stwórz pojazd, czyli nazywamy ją function. To jest słowo, które definiuje funkcję. Function stwórz pojazd. Tutaj możemy wpisać nazwę argumentów, jakie będziemy dodawać do funkcji, wywołując ją, ale nie będziemy tego robić, bo nie potrzebujemy. Poprawimy sobie tabulację. Funkcja oczywiście musi kończyć się słowem end. I mamy stworzoną funkcję. Zapiszemy kod i wejdziemy do gry. Zresetujemy. Jak widać, nic się nie pojawiło. A nie pojawiło nam się dlatego, że funkcje nie wykonują się od razu, tylko przy pierwszym wczytaniu skryptu tylko się definiują. Żeby wykonać funkcję, musimy ją wywołać. Po prostu wywołanie nazwy funkcji, czyli używamy funkcji stwórz pojazd. Teraz stworzył nam się raz samochód. W tym przypadku Hunter. Jeśli chcemy trzy razy wykonać daną funkcję, to po prostu kopiujemy ją w dół. I wykona nam się ona trzy razy. Można to zrobić też pętlą. I pokażę to później. Musiałem zresetować, bo samochody były w tym samym miejscu. Ale można to napisać jeszcze ładniej, co pokażę w kolejnych odcinkach.